Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Z bliska widać tu. Majestat ten, jakim jest Ag- Agama brodata. No zobaczcie, kręci sobie głową. No zobaczcie, patrz. Patrzy się nawet do kamery. Prosto do kamery, patrzcie. Patrzy się, patrzy się. No patrzcie. Troszeczkę mam czkawkę, ale, ale patrzcie. Na agamę brodatą skupiajcie się, jak ona ta, ta kręci głową. O, zobaczcie. Ruszyła się tam. W przeciwną stronę. Hmm. Na, nadal agama tutaj jest na widoku. Zobaczcie, zobaczcie. Jest y, ta gamka brodata. Patrzcie. Patrzcie, patrzcie. Na, nagrywam ją i zobaczcie, jaka ona jest fajna. Y, Kręci sobie głową, rusza się. Jak totalny szef. To terrarium właśnie jest zrobione do nagrywania agamy brodatej. Tak, tak. Tak właśnie jest zrobione to terrarium. Aby łatwo można było nagrywać agamę brodatą. Tak, tak. No, uwierzcie mi, tak właśnie fajnie zrobione to terrarium jest. Aby ją można tak, tak fajnie nagrywać, no. Zobaczcie, tylko się o, o, odsunęła. Ale tu, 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 tutaj się tylko tak rusza. W tym terrarium jest dla niej zimno. I specjalnie ma taką temperaturę. Pa, pa, pa! Widzimy się w następnym odcinku.